Czego możesz się spodziewać podczas trwania takiej sesji oddechowej? Przede wszystkim szybkiej zmiany temperatury ciała od gorąca po totalny chłód, drżenia całego ciała, mrowienia. Są to typowe somatyczne objawy uwalniania traum, trudnych emocji z naszego ciała. Dlatego pozwól, pozwól, aby to się działo. Nie zatrzymuj tych objawów. Mogą pojawić się oczywiście łzy, dlatego pozwól sobie na tą emocjonalność, pozwól sobie, aby te emocje, które będą podchodziły pod powierzchnię, miały przestrzeń na ich uwolnienie. I oczywiście możesz odczuwać ogromną suchość w gardle, dlatego iż pracujemy przez całe spotkanie przy otwartych ustach. Cenne jest to, abyś nie sięgał w tym momencie po wodę, gdyż chcemy zachować płynność połączonego oddechu. Jeżeli skierujesz swoją uważność ponownie na oddech, twój umysł nauczy się z czasem ignorować ową suchość.